Chciałem podziękować trenerowi za takie miłe słowa. Rzeczywiście <clears throat> zagraliśmy dobre spotkanie i od dłuższego czasu utrzymujemy się w dobrej dyspozycji. Ja jestem zadowolony z postawy zespołu, z gry, mniej ze skuteczności, bo nawet w dzisiejszym spotkaniu można było to spotkanie wyżej wygrać. Troszeczkę wkradło się nonszalancji, która spowodowała, że przeciwnik strzelił na 3-1 i od tego momentu przestaliśmy jakby kontrolować wydarzenia na boisku i rzeczywiście to, co trener tutaj powiedział, to jest prawda, że zespół tak doświadczony jak Otwock właśnie takie słabości, taką nonszalancję potrafi momentalnie wykorzystywać i o mało rzeczywiście nie doszłoby do remisu, ten remis rzeczywiście by był niesprawiedliwy, ale to jest kolejna nauczka dla nas, dla tych młodych chłopców, że tak nie można po prostu lekceważyć przeciwnika, tak jak to zrobiliśmy. Wydawało się, że 3-0, pełna kontrola, ale tak nie jest. W tej lidze są zespoły bardzo mocne i Otwock na pewno do takich zespołów należy. No, podziękowałbym w ogóle za właśnie wolę walki, za zaangażowanie w ogóle chłopakom. Rzeczywiście dzisiaj oddali dużo serca i zasłużenie wygrali. Dziękuję bardzo.
RNP New Media.